Witaj droga słuchaczko, witaj drogi słuchaczu. Dzisiaj zgłębię temat związany z top ofertami. Omówię, czym jest top oferta, jak działa system jej wyboru, jakie elementy wpływają na trafność i widoczność ofert oraz co możesz zrobić, aby zwiększyć szanse na wyróżnienie swojej oferty. Zapraszam.
Cześć! Zapraszamy do podcastu Neuromarketing na Allegro, w którym szukamy sposobów na to, aby produkty, które sprzedajesz przez internet, znajdowały się wśród tych najchętniej wybieranych. Nazywam się Karolina Albanowska i pomagam firmom w Polsce oraz za granicą wdrożyć strategie oparte o neuromarketingu. Wspieram również ich działania w digital marketingu, głównie w social mediach, a także dbam o to, aby ich marka budziła jak największe zaufanie.
A ja nazywam się Tomasz Świętoniowski i od wielu lat prowadzę szkolenia i konsultacje pomagające przedsiębiorcom w rozwoju ich firm. Jestem właścicielem agencji świętoniowski kropka p l, która koncentruje się na działaniach związanych z rozwojem sprzedaży na Allegro.
W naszym podcaście skupimy się na tym, jak zastosować strategie neuromarketingowe w praktyce. Poznasz konkretne przykłady i rozwiązania gotowe do wprowadzenia, które opierają się na badaniach prowadzonych przez specjalistów na całym świecie.
Dodatkowo będziemy zapraszać do programu różnych ekspertów z dziedzin związanych z marketingiem, psychologią, sprzedażą i innymi obszarami, aby spojrzeć na neuromarketing z różnych perspektyw. Na początek, co to jest top oferta? To po prostu oferta, którą Allegro wybiera jako reprezentanta danego produktu. Warto tu wspomnieć, że samo pojęcie top oferta powstało w związku ze zmianami w wyświetlaniu ofert na Allegro. Od października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oferty poszczególnych sprzedawców zostały pogrupowane w produkty i tak są wyświetlane klientom odwiedzającym serwis. Top oferta ma znacznie większe szanse na przyciągnięcie uwagi klientów, bo to ona staje się pierwszym wyborem kupujących szukających konkretnego produktu. W przypadku popularnych produktów z wieloma ofertami od różnych sprzedawców, wybór naszej oferty na top ofertę może być kluczowy dla zwiększenia sprzedaży. A więc przeanalizujmy, w jaki sposób Allegro decyduje o tym, która oferta dostaje to wyróżnienie. Allegro korzysta z różnych kryteriów, aby wybrać najlepszą ofertę spośród wszystkich dostępnych. Te kryteria można podzielić na dwie główne grupy. Czynniki związane z produktem oraz czynniki związane ze sprzedającym. Zacznijmy od czynników związanych z produktem. Cena. Im niższa cena, oczywiście, tym lepiej. Oferty oznaczone z gwarancją najniższej ceny mają dodatkową przewagę. Allegro stara się promować oferty o najlepszej wartości, które przyciągają uwagę klientów.
Mam nadzieję, że jeżeli regularnie słuchasz naszego podcastu, to wiesz, że niską cenę możesz osiągnąć nie tylko zaniżając swoją własną marżę. Kolejny punkt. Promowanie oferty. Oferty promowane na Allegro mają priorytet w systemie wyboru top oferty. Inwestowanie w promocję zwiększa szanse na wyróżnienie, więc na pewno warto rozważyć promowanie przynajmniej części swoich ofert. Jakość oferty. Allegro szczegółowo analizuje kilka aspektów oferty. Stan produktu, oczywiście preferowane są produkty nowe. Format sprzedaży. Oferty z opcją kup teraz dają klientom możliwość szybkiego zakupu i właśnie te są preferowane. Miniaturka oferty. Zdjęcie główne musi spełniać standardy Allegro. Powinno być na białym tle, bez żadnych dodatkowych elementów jak ramki, logotypy, jakieś strzałki, dodatkowe oznaczenia. Klienci szybciej zwracają uwagę na przejrzyste i profesjonalne zdjęcia. Kilka odcinków naszego podcastu zostało poświęcone zdjęciom. Kolejny parametr, który Allegro bierze pod uwagę, to parametr produktu. Im więcej uzupełnionych parametrów, tym lepiej. Klienci mogą łatwiej porównywać produkty, a Allegro lepiej dopasowuje oferty do ich zapytań. Ostatnim ważnym elementem, które Allegro bierze pod uwagę w obszarze jakości oferty, jest to, czy dana oferta jest zamieszczona we właściwej sobie kategorii. Kolejnym punktem, który bierzemy pod uwagę, który jest związany z produktem, to jest zaangażowanie kupujących. Allegro ocenia atrakcyjność ofert na podstawie interakcji kupujących. Jak często oferta pojawia się w wynikach wyszukiwania? Ile razy klienci wyświetlili daną ofertę? Ile razy doszło do zakupu w ramach tej oferty? Jak zmienia się zainteresowanie tą ofertą w czasie? Ostatni parametr to przewidywany czas dostawy. Allegro preferuje oferty z krótkim czasem dostawy, ponieważ szybka dostawa jest kluczowa dla satysfakcji klientów. Wynika to z wielu niezależnych badań, które są przeprowadzane na całym świecie, także w Polsce i które są związane z preferencjami klientów. A teraz pochylmy się nad czynnikami związanymi z Tobą, drogi sprzedawco. Jakość sprzedającego to bardzo ważny element, który Allegro bierze pod uwagę. Nie tylko oferta, ale i sam sprzedawca musi spełniać określone standardy, aby jego oferta miała szansę na wyróżnienie. Czyli liczba pozytywnych, negatywnych ocen. Allegro monitoruje liczbę ocen od klientów. Im więcej pozytywnych opinii, tym lepsza ocena jakości sprzedaży. Średnia ocena zgodności z opisem, czyli w parametrze zgodność z opisem musimy dostawać jak największą ilość punktów, najlepiej pięć gwiazdek. Opis produktu po prostu musi być szczegółowy i zgodny z rzeczywistością, gdyż klienci oczekują, że produkt, który otrzymują, będzie dokładnie taki jak w opisie.
Średnia ocena obsługi klienta, czyli obsługa kupującego. Szybkie i pomocne odpowiedzi na pytania kupujących oraz dobra komunikacja są kluczowe, żeby uzyskiwać tutaj maksymalne oceny, czyli pięć gwiazdek. Wysoka jakość obsługi klienta wpływa na ocenę sprzedawcy i widoczność oferty. Dodawanie numerów przesyłek na czas. Allegro sprawdza, czy numer przesyłki został dodany we właściwym czasie. Czas odpowiedzi na wiadomości od klientów. Szybka odpowiedź na pytania klientów to odznaka profesjonalizmu. Klienci oczekują reakcji w ciągu maksymalnie dwudziestu czterech godzin, ale tak naprawdę, jeżeli nie jesteś w stanie w dni robocze odpowiadać natychmiast albo prawie natychmiast na pytania klientów, to znaczy, że tracisz część sprzedaży. Program Super Sprzedawca. Jeżeli spełniasz standardy Allegro, możesz otrzymać status super sprzedawcy, a to wyróżnienie zwiększa wiarygodność i szanse na wyższą pozycję oferty. I oczywiście ostatni punkt, przestrzeganie regulaminu Allegro. Allegro monitoruje przestrzeganie regulaminu przez sprzedawców, a naruszenia mogą prowadzić do obniżenia widoczności oferty lub innych sankcji. No dobrze, wiemy już, co Allegro bierze pod uwagę. Ale jakie działania ty możesz podjąć, aby zwiększyć swoje szanse na wybór swoich ofert jako topowych? Po pierwsze, ustal konkurencyjną cenę. Warto monitorować ceny konkurencji i starać się oferować atrakcyjne ceny. Tam, gdzie jest to możliwe i uzyskasz oznaczenie gwarancja najniższej ceny, tam dodatkowo zwiększasz sobie szansę na otrzymanie tego wyróżnienia. Warto inwestować w promocje. Oferty promowane mają priorytet przy wyborze top oferty, dlatego warto rozważyć promowanie kluczowych produktów, aby zwiększyć ich widoczność w serwisie. Dopracuj szczegóły swoich ofert. Zadbaj o profesjonalne zdjęcia na białym tle, bez zbędnych elementów, które mogą odciągać uwagę. Wypełnij wszystkie parametry, aby ułatwiać klientom odnalezienie odpowiedniego produktu. Posłuchaj mojego odcinka o tym, jak przygotować dobry tytuł oferty. To może być kluczowy element odpowiadający za zwiększenie Twojej sprzedaży na Allegro. Zapewnij jak najszybszą możliwą wysyłkę, gdyż opcja dostawy następnego dnia po zakupie jest dla wielu kupujących kluczowa w momencie, kiedy decydują się na wybór danego produktu. Dbaj o jakość obsługi klienta. Zadowolenie klientów zaczyna się od pierwszej interakcji. Odpowiadaj szybko na pytania, dodawaj numery przesyłek na czas i staraj się minimalizować liczbę negatywnych ocen. Dobra obsługa może zwiększyć Twoje szanse na otrzymanie wyróżnienia Top Oferta. Monitoruj i optymalizuj swoje wyniki. Regularnie sprawdzaj panel Jakość mojej sprzedaży i reaguj na ewentualne problemy. To pozwala na bieżąco analizować, które elementy można poprawić, aby jeszcze bardziej podnieść jakość oferty i obsługi.
Dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego odcinka Neuromarketingu na Allegro. Mam nadzieję, że teraz lepiej zrozumiesz, jak działa wybór top oferty i na co warto zwrócić uwagę, aby zwiększyć szanse na wyższą pozycję w wynikach wyszukiwania. Regularne optymalizowanie ofert i dbanie o wysoką jakość obsługi to klucz do sukcesu na Allegro. Pamiętaj, aby od czasu do czasu wprowadzać drobne zmiany i sprawdzać ich wpływ na pozycję w wyszukiwarce. Algorytm potrzebuje kilku dni, aby zareagować, więc warto obserwować, jak każda zmiana wpływa na wyniki sprzedaży. Powodzenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za poświęcony nam czas i mamy nadzieję, że nasz podcast był dla Ciebie ciekawy i pomocny.
Jeśli spodobał Ci się nasz program, zasubskrybuj nasz podcast i koniecznie dołącz do naszej grupy na Facebooku.
Do usłyszenia w następnym odcinku.